W piątek 4 kwietnia w Kościerzynie odbyło się wyjątkowe wydarzenie. W hali sportowej Sokolnia miały miejsce KościerskieTargi Pracy i Edukacji. Była to kolejna edycja tego ważnego dla naszego regionu spotkania, które połączyło pracodawców z osobami poszukującymi zatrudnienia. Organizatorem targów był Powiatowy Urząd Pracy w Kościerzynie, który przygotował przestrzeń dla kilkudziesięciu wystawców. Wśród nich znaleźli się zarówno lokalni przedsiębiorcy poszukujący pracowników, jak i przedstawiciele uczelni wyższych oraz instytucji szkoleniowych. Wydarzenie trwało od godziny 10 do 12, a wstęp był całkowicie bezpłatny.
Tak jak sama nazwa mówi, są to siódme targi pracy i edukacji. Są one realizowane już od ładnych kilku lat. Była już owszem przerwa w trakcie COVID-u. Nie jest to impreza jakby cykliczna, ale co 2 lata, co 3 lata takie targi są przez nas organizowane. Z perspektywy tych wielu lat można powiedzieć, że przynoszą one efekt. Jak widać dzisiaj, te targi spotkały się z dużym zainteresowaniem ze strony pracodawców, przedsiębiorców z terenu naszego powiatu, także z terenu spoza powiatu. Widzimy również, że to zainteresowanie jest ze strony osób bezrobotnych i poszukujących pracy. Jest również sporo uczniów, co nas niezmiernie cieszy. Liczymy na to, że dzięki tym rozmowom bezpośrednim pracodawców, osób poszukujących pracy dojdzie dzisiaj do zawarcia licznych ofert pracy.
Jak poinformowali organizatorzy, odwiedzający mogli liczyć nie tylko na zapoznanie się z ofertami pracy, ale również na fachowe doradztwo zawodowe oraz pomoc w przygotowaniu dokumentów aplikacyjnych.
Powiat kościerski angażuje się w wszelkie działania związane z odpowiedzią na potrzeby rynku pracy. Realizujemy też projekty edukacyjne, gdzie staramy się kształcić uczniów w szkołach ponadpodstawowych w kierunkach kluczowych dla rozwoju naszego regionu. Na ten cel pozyskaliśmy bardzo dużo środków zewnętrznych i te projekty na dzisiaj są realizowane w porozumieniu szkół i pracodawców i myślę, że wartością dodaną tych projektów właśnie będzie wykwalifikowana kadra, która już w najbliższych latach trafi na rynek pracy w regionie. Taką pewnie nowością jest branża związana z odnawialnymi źródłami energii, związana z transformacją energetyczną całego świata tak naprawdę. Wiemy, że na terenie naszego województwa za chwilę będzie powstawała elektrownia jądrowa, ale też będą powstawały farmy wiatrowe na Morzu Bałtyckim i będą potrzebni pracownicy do tego, aby tą energię odpowiednio obsłużyć, tak, zapewnić jej przyjęcie, przesył w inne tereny kraju. I w tych kierunkach, między innymi jako branżach kluczowych, również kształcą szkoły ponadpodstawowe prowadzone przez powiat kościerski.